Dzień dobry.
Siemanko.
Dawno nas tu nie było. Tak samo dawno nie było żadnych opuszczonych y, miejsc.
Tak.
A dzisiaj udało nam się znaleźć jaśnie jeden y, podczas spaceru.
Dokładnie. Także sprawdzimy, czy da się wejść. Znaczy no, głównymi drzwiami na pewno nie, bo tam są przywiercone.
Jest blacha. Za chwilę Wam pokażemy jeszcze dwie opcje i zobaczymy, czy damy radę tamtędy wejść.
Tak.
Więc zapraszam.
I tam przodem nagrywać, że to jest dziura i
Więc możemy spróbować wejść tędy, sprawdzić, bo to są te drzwi, które są zabite, więc tych na pewno nie otworzymy. Ale przejdziemy przez y, okno. Tu chyba kiedyś było okno.
Kiedyś było chyba.
Zobaczyć te drzwi. Ale tu jest jeszcze dziura w ścianie.
Uważaj, bo oni na schodach jest dziura rynna, żeby ci nic nie spadło na głowę.
A faktycznie, coś tam nie łazi.
Szefie.
Zejście do piwnicy. Szybkie zejście do piwnicy. A tu jest... Momencik. Dobra. Moment, moment. Jak będę spadać, to mnie łap. Tu jest... Tu był wychodek. Tu nie ma przejścia.
Ja już myślałam, że to będzie jakieś tajne przejście, ale nie.
Nie, tu nie ma przejścia.
Ej, ale na to wychodzi, że jak chcieli iść do piwnicy, to musieli obejść po prostu cały ten.
Cały dom, no.
Cały dom nie było przejścia z... O, czekaj.
Fuj. Nie, tu nic nie ma.
Nie, śmieci.
Ścianę z każdej strony. Nie wiem jak z tamtej, ale tak nie aż jest zabite.
Tu jest okno z tej strony. No i tam dalej też jest okno, jeszcze z firanką. Widzę firankę w oknie.
No to może gdzieś lokatorzy też jeszcze są. Dobra, to co? Tylko e, uważaj, bo ta ściana się...
Właśnie. Zastanawiam się, czego ten dom jest zbudowany, to jaka to jest sufit.
Uważaj. Dobra, idziemy. Co, ty przychodzisz pierwsza?
No, przejdę, zobaczyć, czy tam jest w ogóle sens.
To się trzyma, bo szarpałam. Uważaj, bo tam drzazgi.
Jest jakieś styropian.
I co?
O, otwierają się.
Otwierają się? To momencik. Te białe drzwi, które wam pokazywałyśmy, udało się nam jednak otworzyć.
Powiem szczerze, z zewnątrz nie wygląda aż tak tragicznie jak w środku. Mi się wszystko wali, no.
Zobacz. I teraz pytanie, bo to jest drewno i pleksa. Znaczy nie pleksa, tylko wiesz, o co mi chodzi.
Mhm.
Linoleum.
Tu jest sufit zawalony.
Tu jest wszystko tam, tam jest cały, jest dom zarwany.
Mhm.
Widzisz?
Jakieś krzesło, łóżko.
Do tego tam jest podgnite wszystko i ja nie wiem, czy jak ja tu stanę na tych mm, linoleum, czy ja nie wpadnę do piwnicy, wiesz? To jest miękkie. Się ugina pod nogami.
No wiesz, jaki sufit jest tam, dach w sensie, no, no sufit.
No. Już chciałabym dojść do tego kalendarza, który tam jest rok, ale to jest chyba zbyt ryzykowne.
No, nie widzę stąd, jest wypłowiały i z daleka nie widać dat.
No, dokładnie.
Ale generalnie możemy sobie tu...
Ale stan tragiczny.
No, jak, tam jest pewnie... No, tam jest pewnie gdzieś to okno, które widać od tamtej strony.
Pewnie tak.
Te różowe ściany. Ale wiesz co, patrz, on się chyba jarał, albo jest taki zawilgocony.
Mi się wydaje, że taki przegnity, wiesz?
Może być.
Nawet pachnie, pachnie wilgocią, no.
Żyrandol. Strasznie wilgocią. To nie jest to.
Nie wiem, czy my dobrze robimy. Nie, to jest murowane.
Coś tu kapie jeszcze z tego sufitu. No, słychać.
No.
Możemy zrobić sesję, sprawdzić, czy coś tam.
To co? No dobra. Poczekaj. Czekajcie, zaraz wracamy. Minuta. Wyłączyło nam nagrywanie. Więc nie wiem, czy widzieliście, przed chwilą tu powiedziało kuchnia, a tu były odczyty, bo nie wiem, w którym momencie wyłączyło nagrywanie, bo byłam święcie przekonana, że je włącz-, bo jeszcze włączałam.
Mhm. No dobra, czekamy.
Da- mamy wejść dalej? Czy mógłbyś zaświecić lampki, jeżeli chodzi ci o to, że chcesz, żebyśmy weszli dalej? Czy to ty wyłączyłeś nagrywanie?
Hmm.
Hm. Ale faktycznie wcześniej, jak mówię o kuchni, to tu i, i tu były odczyty. A teraz jak tu y, szczytało dalej, to tu przestały być jakiekolwiek odczyty. Nie wiem, czy też nagrało się to, że jak, jak wygląda ten, w jakim stanie jest ten dom i że nie bardzo mamy jak wejść, bo tu czuję, jak się podłoga strasznie pod nami ugina, więc
Ale dziwne, że przestało w ogóle cokolwiek czytać.
no, a tu było, no,
Była... No, cała podłoga się ugina, także uważaj, nie?
no dlatego stoję nogą jeszcze na murku.
Wiadomo, no, bo nie wiadomo, jak daleko sięga do piwnicy.
Jesteś tu?
Osiem.
osiem metrów? No bo mnie tu zagaduje, to dlatego.
Dziwne, że osiem akurat na pytanie o piwnicę, nie?
No. Kurczę. Strasznie to wszystko się sypie.
No, dlatego mówię, no stoję jedną nogą jeszcze na, na tym murowanym.
No. Wszystko zarośnięte i w ogóle może też dlatego tak tą wilgocią daje, bo generalnie byłyśmy w wielu opuszczonych miejscach, były w gorszym stanie, ale nie, nie było aż tak czuć tej wilgoci jak tu.
Dokładnie. Tak, no. Ale zobaczcie, jak tam wygląda. Nie wiem, czy to będzie widać. Na pewno będzie widać.
Tak, coś przyświeca jeszcze.
O.
Wszystko jest po prostu zawilgocone, zgniłe.
Tak. Jeżeli chodzi o to, to stan jest straszny. Muszę was obrócić po prostu, żeby cały czas nie wkładać palucha w kamerę.
No.
O! O, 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 siema! Wróciłeś? Słyszałeś?
Coś albo kapie, albo coś, no. Wcześniej był też taki pstryk.
Jestem tutaj.
Świetnie. To chciałbyś z nami porozmawiać?
Jesteś kobietą czy mężczyzną?
Jesteś dorosłym? Emerytem?
Coś się z nami ewidentnie bawi.
Wchowanego, no.
Węzeł.
Powiesiłeś się?
Słaby.
Słaby węzeł?
Ciekawy dom. Ale nic o nim w sumie nie wiem.
Ja też nie.
Wygląda generalnie na bardzo stary.
Tak, a oprócz...
I że długo jest już po prostu w zniszczeniu.
Tak, dokładnie, tylko wiesz, co mnie zastanawia?
Może ktoś tu kiedyś zmarł.
Ten numer na domu wygląda na całkiem nowy.
Może oznakowanie było nowe. I wtedy ktoś po jakimś czasie zmarł.
Może.
Albo nawet miasto musiało oznakować, bo nie było widoczny adres czy coś. Nie wiem, jak to działa.
Możliwe.
Czy tam jeszcze... Gdzieś coś mi się rzuciło w oczy i teraz... A, tam u góry jest jakiś święty obrazek na tapecie, która odchodzi.
Tak. Mhm.
Widać, że stary dom był takie tapety czerwone. Wszędzie są jeszcze.
Tak, tak. Coś cały czas mnie tu dotyka, tu nie ma żadnej pajęczyny. A cały czas czuję, jakby mnie coś tu po ręce dotykało.
Tu jakiś standardowy jakiś pluszek na wejściu drzwi.
Pomoc.
Potrzebujesz pomocy?
Jakaś koszula, wkręty, stare rzeczy.
Szalik. Szalik też wygląda jakby
Szalej świeży. Może jacyś bezdomni korzystali tutaj zimą.
możliwe.
Chociaż ja bym się tu no bała. Bo widać, że tam jest nawet na tym łóżku wszystko zawalone, więc...
Też bym się bała.
Chyba że to po tych wichurach ostatnich.
O, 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 o. Możesz nie zapalać lampek przez chwilę?
Brat.
Czyżby twój brat tu przychodził, mieszkał z, z tobą? Zginął tu?
Denerwuje mnie to, że cały czas jakbym czuła dotyk na przedramieniu,
Nie, to ja szeleszczę.
w którym trzymam K dwa.
W ogóle jak to farba z drzwi nawet schodzi.
No strasznie.
Wszędzie z bramok, czyli to, to no... Strasznie dużo wilgoci i tak.
Bardzo, bardzo. I że tak, z metalowych drzwi, no.
Że z takich rzeczy już schodzi nawet, nie? Wszystko.
Patrz, jak tu są zbrojenia w suficie. A i tak się pozapadał.
No, one są wygięte, on, ten sufit jest cały w banana wygięty.
Tak. Tak, dokładnie.
Hmm. Dobra, myślę, że zostawimy go w spokoju.
Tak, zostań tu, nie idź za nami.
Zostań w spokoju, a my odchodzimy.
Nie ma za co.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Tam nawet napis jakiś może być czy coś.
Mhm. Więc tak to wygląda.
No nie widać, żeby tu było pełno jakichś mega takich śmieci, w sensie rozbitych butelek czy coś, że ktoś tu przychodzi przesiadywać, o tak.
Nie, nie, nie. Ja nie będę pokazywała samego adresu,
No tak, no. Nie, nie, tylko tak to wiesz, że to jest taki bardziej.
ale możecie nam... O, nawet widać, jak się odbija światło po prostu od tej tabliczki.
Jest nowe, no.
A zobaczcie, w jakim stanie jest ten dom.
Jest takie, no, to jest wszystko patrzę, wszystko się zarywa.
O, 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 żeby ominąć. O.
No. Chociaż w sumie nie mówimy miasta, gdzie jesteśmy, więc...
I on w ogóle z tej strony, jak tak stoimy, takich ulic może być wszędzie pełno w tej Polsce, ja wiem, ale słuchajcie, stojąc w tym miejscu, patrząc tak na ten budynek, ja nigdy nie sądziłam, że on będzie tak wyglądał w środku, jak wygląda.
No.
Yy, jak wygląda.
No bo tak nie widać, żeby wiesz, tam jakoś widać strasznie te, te mury przegnite czy coś, tak się w miarę trzymają.
Tak, wyglądał dobrze.
Zresztą z tej strony jeszcze w miarę wygląda, ale tu od boku widzieć, ściana rusza się po dotknięciu ręki, nie?
Tak, ale ja myślałam, że ona jest po prostu wyburzona, dlatego, yy, wiesz, że coś się wydarzyło takiego bardziej...
No, no, no. No i ten dom jest taki...
Stąd jak patrzysz, to tam się zapadają fundamenty.
No i tu widać, że jest ściana zawilgocona cała, nie?
Tak.
Dlatego mówię, tu jest wszystko zarośnięte, dlatego tu musi być bardzo dużo wilgoci, nie? Tu jeszcze jakieś słupy są pewnie z prądem i tak dalej.
Nie, no to już by...
Na pewno podejrzewam, że to jest raczej odcięte już tutaj.
Na pewno jest odcięte, bo leży na metalowym dachu kabel.
No ja, także...
I tak nie widać adresu, jak tak mam.
Więc...
No. Strasznie jest zarośnięty teren.
I w ogóle nie ma tu takiego typowego wejścia.
No nie, generalnie no podejrzewam, że kiedyś to była, wiesz co, tu jest płot.
Bo my wlazłyśmy w krzaki.
Jak, jak,
Tu musiało być wjazd, bo zobacz. Tu, tam aż wchodzi asfalt, krawężnik i tam dalej idzie asfalt. Tam musiała być gdzieś furtka.
albo tu była brama, bo wydaje mi się, że jak yy, przechodziłam tędy zimą i nie było tak zarośnięte, że tu jest typowo takie wejście, jakby była furtka, a tu właśnie idzie cały czas na wzdłuż płot.
Możliwe. Mhm.
Także no.
Ciekawe.
No i generalnie tam dalej są normalnie domostwa i tak dalej, nie wiem.
Z tej strony też są normalnie, o.
Także może dlatego też e, tutaj tak ludzie nie przesiadują i nie imprezują, bo mówię, tutaj nie ma jakiegoś takiego wysypiska śmieci typowo, o dziwo, jak w wielu opuszczonych domach.
Bo za dużo. Nie, nie, nie. To są takie śmieci związane z tym, że się dom zapada.
Tak, to wiadomo, jakieś puszki, butelki są, ale nie ma takiego typowego wysypiska śmieci tu zrobione, nie?
Dokładnie.
Tak jak, tak jak na przykład w tym hotelu, gdzie byliśmy, gdzie tam typowo wory leżały ze śmieci, nie?
To tak.
Faktycznie tam jest dziura w ścianie normalnie.
Musiałam ją zapiąć, przepraszam.
Jo, spoko. Nie, faktycznie tam jest normalnie dziura w ścianie.
Normalnie zapa- za, za, jakby się za, zapadał w dół.
No, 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 no.
Zsuwał się. Bo.
Podejrzewam, że jeszcze trochę i to się faktycznie to zawali.
Nie, tu nawet nie przejdziemy. No tu jest płot. Faktycznie. Gdzie? Przejdziemy tam?
Mhm.
Uważaj, uważaj.
No. Nie.
Co to było? Krzyk kobiety?
Nie, kogut, kogut.
A brzmiało jak krzyk y, tej kobiety.
Tylko tu jest płot i tu jest jakby dobudówka do tego domu.
Do którego tego y, drugiego, czy tego?
Nie tego.
Co ty mówisz?
I tam właśnie ktoś mieszka, bo są pootwierane okna.
To są nowe okna, plastikowe.
No, czyli ktoś tam normalnie mieszka.
Nie wiem, czy możemy tam wejść.
Generalnie nic ciekawego takiego nie ma.
Nie, no to jest stary garaż po prostu tam faktycznie.
No, to wiesz co, to jest to krzesła, stół. Nie wiem, jak to jest.
Dam radę przybliżyć, dam.
Nie wiem.
A.
I patrz, teraz to jest generalnie okno spiralka, co ci mówiłam, i tu są drugie drzwi.
No.
I więc to, to nie jest do tego budynku, tylko pewnie do tego, do tego, tego, co tu jest dobudowane.
Aha. Nie, nie, nie. No. Hm.
Ale dziwne, bo generalnie mury wyglądają jak od tamtego, nie?
No.
Czyli to jest do tamtego połączone jakiś przedsionek i wejście tam pewnie.
Tak. To musi być przedsionek, no.
Nie?
Dobra.
Ja nie chciałam tam mieszkać w takim rozwalającym się domu, bo ja nie chciałam do.
Ja też. Bo wiecie co, moi drodzy, ja was na chwilę wyłączę, żebyśmy się wydostały z krzaków. Więc podsumowując, nie byłyśmy w stanie tak naprawdę wejść do głębszych części domu, ale wydaje mi się,
No, ze względu na bezpieczeństwo, bo jak widać, z zewnątrz nie ma tragedii, ale w środku jest tragedia.
nie dało się wejść.
No.
Podłoga się bardzo uginała, a my nie wiedziałyśmy, no,
No i widać tu po murze, tam właśnie, że się ten wszystko zapada w dół.
a my też nie wiedziałyśmy, do jak daleko ciągnie się ta piwnica, jak nisko spadnę, jak wejdę dalej, nie?
Tak, no. Yy, od, odkryliśmy, że tam dalej jest po prostu dobudówka kolejnego budynku.
Więc nie ryzykowałyśmy. Jakby połączony stary budynek rozwalający się z nowym.
Nie, nie jest... Właśnie nie, nie mogłam tego dostrzec, czy one są połączone ścianą, czy jednak nie.
Też tak słabo.
Ale no tamto też wygląda na stary budynek, więc to mogło być kiedyś jako jedna działka, a później zostało jakoś oddzielone.
Mhm.
No i oprócz tego domku na tej posesji znajduje się ten garaż tam z tyłu, w krzakach.
W którym praktycznie nic nie ma, więc
No. Ogólnie to jest mega zarośnięte, więc podejrzewam, że kiedyś tu musiała iść jakaś droga do tego garażu. Bo tu ładnie tujki, podejrzewam, że były takie malutkie, jak tutaj ktoś prowadzą i są wielkie.
no tu są tuje.
Więc tu mogła prowadzić jakaś droga wcześniej do tego garażu, a teraz to wszystko zarosło.
Mogła. Bo te drzewa to są samosieje, to są, wiesz, które to są te.
To jest wszystko, wszędzie rośnie, tak.
No, więc to
Podsumowując, to to mogła być kiedyś bardzo ładna, duża posesja. I to musi być długo zaniedbane, skoro tutaj tak za zdążyło zarosnąć to wszystko, te drzewa tak wyrosnąć, że tu nie widać nic drogi.
takie drzewo, no.
A gdzie niegdzie jest średnio, no to jest, tak.
Jest miejscami. Jest miejscami.
Jest droga po prostu. Normalnie ten beton wylany, także
Tak, ale też nie spodziewałam się takich odczytów. Nie spodziewałam się tego, że wyłączy nam nagrywanie.
tak. Bo wyłączyło w pewnym momencie, no.
Na początku, jak już skapnęłyśmy się, że nie nagrywa, ja bo zaczęłam myśleć, że po prostu zapomniałam włączyć nagrywania.
No. No.
Ale okazało się, że mamy ponad y, półtorej minuty materiału, więc
Jest nagranie, tak. Jest część nagrania, także to musiało się w trakcie wyłączyć. E, no, a Magda trzyma tak rękę, że nie była w stanie palcem nacisnąć i ten, żeby wyłączyła ona.
nie dam rady. No. Więc
Także, no, ciekawe. I ktoś, no, ewidentnie niby chciał rozmawiać, ale z drugiej strony bawił się sobie tak.
bawił się z nami w chowanego. Jakby to w ogóle, tu jestem.
No, albo ktoś po prostu niby chciał, ale nie chciał, jakby się krępował, wstydził.
Tak.
Ale coś tam jest. Jak na pierwszą, na pierwszy ten rzut, tak po, po długiej przerwie, no to
Długo, no ile, prawie rok.
no jakoś tak.
Prawie rok nas nie było.
Także po takiej przerwie fajnie, fajne odczyty i w ogóle.
Tak, bardzo mi się podobało. I jest też lato, słuchajcie, jest lipiec, więc...
Długo jasno, nie trzeba za bardzo latać z tymi <laughs> latarkami.
Tak, ale też nie jest...
Ułatwia. I droga jest łatwiejsza, żeby do pokonania, bo nie trzeba tam Się za dużo wysilać, szukając drogi, o tak. Łatwiej trafić do celu, o, niż jak krążyć, bo nieraz było tak, że pokazywało, że to tu, a jednak nie, bo było ciemno i nie widzieliśmy tego punktu i trzeba było krążyć dookoła kilka razy.
Dokładnie, bo lepiej. Tak. Do... Y, macie z tego film Nawiedzony cmentarz psychiatryczny, z szpitala psychiatrycznego.
Tak.
Próbowałyśmy cmentarz w lesie znaleźć chyba. Dwa podejścia miałyśmy? Czy trzy podejścia miałyśmy?
Jakoś tak.
Do Piekiełka, tam gdzie jechałyśmy bardzo długo samochodem pod ten grób.
Tak.
To też miałyśmy dwa podejścia.
Tak. Tam chcemy też się wybrać.
Bo nie znalazłyśmy drugiego pomniku.
Właśnie jest teraz widok, bo powinien być jeszcze pomnik. Generalnie było według informacji, że jest ten grób i naprzeciwko jest pomnik. Gdzie nie było.
Tylko że po drugiej stronie był mm, przepaść.
Były krzaki, no i przepaść, tak, bo tam jeszcze wiem, że problem był, żeby zawrócić autem.
Tak.
No i tam właśnie też było ciemno, było dziwnie i cała droga była dziwna, także teraz w wakacje się na pewno wybierzemy, żeby po prostu pokazać wam to w lepszym świetle, o, jak to wygląda, bo generalnie
Tak, tak. I też chciałabym zobaczyć, czy takie dziwne uczucia, które tam miałyśmy, bo to było miejsce, jedyne miejsce, w którym obie żeśmy się faktycznie bały być.
tak, i było faktycznie wtedy bardzo, bardzo późno, jak myśmy <clears throat> tam dojechały w końcu.
Tak. Y też będą takie dziwne odczucia.
Więc zobaczymy, czy o innych porach dnia, że to tak. No i czy będą znowu odczyty, bo teraz nie będziemy musiały mieć odpalonego samochodu, e, żeby mieć światła, żeby w ogóle widać nas było, także
Tak, bo wtedy zostawiłyśmy włączone światła, bo było tak ciemno, to był środek lasu, słuchajcie.
tak.
Obok właśnie była ta przepaść.
Tak, a to akurat jest taki las, gdzie jest bardzo dużo dzików, więc musiałyśmy po prostu mieć dobre oświetlenie, żeby w, w razie co zdążyć uciec od auta.
Żeby nic się nie stało, no.
No.
A więc no. Mamy nadzieję, że film po naszej długiej nieobecności się Wam spodobał.
Tak.
Postaramy się być teraz trochę bardziej regularne. Jeszcze nic nie obiecujemy, żebyście nie pomyśleli zaraz, że znowu wrócimy z tygodnia na tydzień, bo nie wiemy, czy damy radę.
Tak. Tak, ale na pewno postaramy się coś co jakiś czas wrzucić, żeby nie było takiej długiej przerwy.
Mm. Tak, żeby będzie częściej.
Tak.
Będzie częściej niż raz na rok.
Tak. <laughs>
Więc my teraz lecimy.
Tak.
Pa, pa.
Pa!